Odmienną pogodą zapowiada nam się weekend, odmienną od tej, jaką mieliśmy jeszcze tydzień temu, w ostatni weekend kwietnia. Ten pierwszy weekend maja zapisze się już wiosenną pogodą. Karolina Dobrowolska, dobry wieczór. Jutro na południowym wschodzie dwadzieścia pięć stopni, ale nie wszędzie będzie tak ciepło. To za sprawą tego frontu atmosferycznego zmieniała się nam dzisiaj pogoda i na wschodzie wieczorem i w nocy będą jeszcze przechodzić burze. A jutro już spokojniej, ale może jeszcze przelotnie popadać, bo w naszym kraju pogodę będzie kształtował ten niż z nad Szwecji, a chłodny front atmosferyczny nasunie się nad Pomorze i będzie znów powoli płynął w głąb kraju. A za nim chłodniejsze powietrze i to dlatego najchłodniej będzie jutro nad morzem. A wieczorem i w pierwszej części w nocy na pewno będzie burzowo na wschodzie i te burze mogą być gwałtowne, nawet z gradem, ale później one będą sobie powoli zanikać. Poza tym tylko przelotny deszcz i od siedmiu do dwunastu stopni. Sobota od rana słoneczna i tylko na wschodzie, północnym wschodzie może jeszcze tak przelotnie popadać. Po południu zaś więcej chmur na pewno na zachodzie kraju i to tutaj z przelotnym deszczem, zaś na południu i na krańcach wschodnich znowu mogą przechodzić burze. Nad morzem dwanaście piętnaście stopni, zaś na pozostałym obszarze na pewno cieplej, do dwudziestu pięciu stopni w Rzeszowie i Przemyślu. Ciśnienie zacznie rosnąć, a w niedzielę taka zmienna pogoda. Będzie się chmurzyć, popada, na północnym wschodzie może padać mocniej, no i od dwunastu nawet do dwudziestu trzech stopni. W nocy z niedzieli na poniedziałek z przygruntowymi przymrozkami, a sam poniedziałek no, słoneczny, pogodny, z taką wiosenną temperaturą. Spokojnego wieczoru Państwu życzę. Dobranoc.
Świetna atmosfera i umiarkowane ciśnienie.